Cześć, właśnie idziemy
Do Zawiercia, do browaru Jana.
do Zawiercia, do browaru Jana. Jedziemy na ognisko i próbować piwa. Podobno dobrego. Nie wiem, nie lubię piwa, nie znam się. W każdym bądź razie wieziemy ze sobą dary Lubelszczyzny. Mamy śliwkę nałęczowską, mamy lubelskiego sztoka,
Kutas ryje panie.
mamy też cebularze i mamy coś, co jest najcenniejszym darem ziemi lubelskiej, czyli misio kolorowy.
Mike niestety nie mógł jechać. Wziąłem Kasię. Wprawdzie Mike jest lepszy w łóżku, ale ona lepiej piecze, więc powiedzmy, że jesteśmy na zero. Zobaczymy, co będzie w browarze. Mamy zamiar też skorzystać z usług hotelu i zobaczymy, jak się tam można pobawić. Damy wam znać. Jak się uda, to może jakiś live stream zrobimy wieczorem. Także bądźcie na bieżąco i miłego seansu.
Myślę, że livestream z Mike'iem byłby ciekawszy, szczególnie z pokoju hotelowego. Co zrobić, kiedy nie możesz już wytrzymać ględzenia żony w trakcie jazdy samochodem, a wiesz, że jeszcze długa droga przed wami? Możesz A. Albo podkręcić głośniej radio, ale wtedy jest ryzyko, że żona zacznie śpiewać, a to jeszcze gorzej. Albo B. Nałożyć słuchawki. I
Albo ją kurwa wysadzić.
Sorry, Dolores, jestem zbyt młody i zbyt przystojny, żeby za to płacić.
gdzie jesteśmy?
W Skarżysku Kamiennej.
Jaką drogą jedziemy?
S8. 7.
Taka szybka droga, tak szybko jedziemy. Wszystko wina Tuska. Chcę tylko powiedzieć, że jak wyjeżdżaliśmy z Lublina, było 30 stopni, przepiękne słońce, cudowna pogoda. A teraz wygląda to tak. Jak to mówią, jak ktoś ma pecha, to i palec w dupie złamie.
Villa Verde.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Si. O, jakie furki. Zrób przebitkę.
Staniemy, zrobimy zdjęcie obok, że niby nasz.
Baśka Barbara, hej! Baśka Barbara, ho! Baśka Barbara, chodź ze mną na browara.
Mleko prosto od krowy.
Witamy Was, kochani, jesteśmy w browarze Jana w końcu w środku. Jest z nami Mateusz, który w browarze się zajmuje.
Cześć, witam Was.
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Zarobiony jest.
Jestem piwowarem.
Ja też, ja też, ja.
Okej. No ale spotkaliśmy go akurat tutaj w leżakowni, jak biegał, skakał przy tankach. No i dał nam do spróbowania lupulinę, czyli no można powiedzieć takie New England IPA wasze, tak? Tylko że jeszcze zeszłoroczne, czyli było już wymyślone rok temu.
Tak, dokładnie. W tym roku to powtórzyliśmy. No, typowe angielskie chmiele. EKG, Admiral, Progress i Fuggle.
A powiem wam, że bo piwo już dość długo leży w tanku, ale no chmiel czuć mocno, tak jakbyśmy mieli brzeczkę tuż po gotowaniu, tuż po warzeniu, czyli bardzo mocno czuć sam granulot tak jakby chmielowy, ale po prostu chmiel, no ale oczywiście już z przefermentowanym ciałem. To jest czternastka, ale wydaje się, że taka całkiem, całkiem w stronę szesnastki nawet. No fajne piwo, słuchajcie, jesteśmy tak w ogóle w leżakowni, także widzimy się przy jakiejś następnej próbce.
Jak wygląda żywa reklama?
No, żywa reklama browaru Jana i Porteru Bałtyckiego. On ma nazwę 22, czy nie ma nazwy 22?
Dokładnie tak.
Bo tyle ma ekstraktu.
22. 22.
To jest porter bałtycki w sumie taki zwykły. Ja nie widziałem, żeby w składzie coś było niezwykłego. No ale powiem wam tak, pachnie bardzo szlachetnie. Bo tak typowo kawowo, palono. <coughs> Sorry. Taką będzie miał etykietę.
Dokładnie tak.
No i Sylwuniu, powiedz coś o tym piwie. Więcej, więcej.
Więcej o porterze. Moi drodzy, piwo już leży 10 miesięcy w tanku.
O kurwa, jakie dobre.
Poród w czwartek. Dzisiaj mamy czwartek, czyli za tydzień rodzimy.
Za tydzień.
Dokładnie tak. Przewidujemy, że będą 4 palety, więc jeżeli ktoś lubi portery i ma ochotę wziąć coś na leżak, to wziąć, wziąć. Tam nie ma...
Zuzia, nie mówi się wziąć.
Mówi się spierdalaj.
Wziąć.
Albo wziąć.
Na leżak, wziąć. Brać na leżak. Jak widać w płynowskazie, nie jest go dużo. Wypiliśmy po prostu już tyle przez te 9 miesięcy.
No.
Tak jak powiedziałeś, klasyka.
Wyparowało.
Nie chcieliśmy tutaj robić jakichś interpretacji ponadprzeciętnych. Chcieliśmy zrobić dobrego, ciemnego lagera. Zresztą tak jest napisane na etykiecie.
Jest, jest.
Butelki 0,33. Nowa butelka, bo jak wiecie, laliśmy w takie bączki do tej pory. Nowa agencja, mam nadzieję, że etykieta też przypadnie Wam do gustu. Nie tyle samo piwo, ale też strona wizualna.
Agencja Czarny Lotos.
Poproszę o kartę członkowską. Proszę.
W porządku.
Proszę bardzo.
Nie, słuchajcie, generalnie z włosami ja nie chcę.
Proszę bardzo.
Słuchajcie, piwo, mimo że nie leżakowało w żadnej beczce, to...
Z brokatem. Jeszcze nie.
A będzie?
Będzie.
A to będzie sztosem, bo ono już teraz ma takie fajne <coughs> nuty pochodzące od leżakowania, ale w drewnie, nie w stalowym tanku.
Będzie. Tak.
Jest naprawdę, naprawdę dobre.
Mimo że jest troszkę za zimne. Jeszcze jest troszkę za zimne.
Tak, mimo że jest zimne i mnóstwo rzeczy w nim czuć.
Karol, co robisz?
Grzeje piwo.
A pokaż. Podam.
Myślę, że spodoba się tym, którzy lubią słodycz, bo ono jest bardziej jednak strona tych słodkich. Nie jest aż tak bardzo wytrawne, ale paloność też czuć wyraźnie. Chyba kawy mniej, ale gorzka czekolada jest w dużej ilości.
Jest.
Także naprawdę polecam, jak ktoś będzie w stanie to znaleźć, to... Wiesz pan?
Będzie pan zadowolony.
No, no.
A tak jak wspomniałam, wlewamy w beczki dębowe. Beczek też nie będzie dużo, bo chyba mamy zaplanowanych 6. Także pewnie za rok na jakimś festiwalu będzie premiera, a jeszcze wcześniej odszpuntujemy jakąś beczkę, zobaczymy, czy się dobrze układa.
Przyjedziemy. Także polujcie.
No.
Polujcie.
W dobrym miejscu.
Tak właśnie robi się oglądalność. <laughs>
Tyłu te narzędzia super.
No, Kasia pije kwasy, nigdy nie lubiła, nigdy nie piła.
Pij, nie bój się, najwyżej zginiesz w kartonach.
Że się utopisz. Chcesz popić? Dobrze.
Poproszę.
Tara!
Będzie więcej dla ciebie.
Ale porter bardzo dobry. Do zapijania kwasów.
Piwo.
Taki eksperyment.
Pijem piwo z beczki numer 1, nazywa się beczka numer 1.
0,6.
Beczka 06. Zresztą tu możecie zobaczyć, beczka jest po dębowym mocnym. Kasia zbliż, żeby ludność widziała, jest dowód. <coughs> No i słuchajcie, piwo to belgijskie IPA. Ktoś może powiedzieć, że belgijskie IPA to jest to, co pił od Ale Browaru. Golden Monk to był Belgian IPA, ale to jest całkiem inne piwo, bo jest na dzikich drożdżach. Czy dodane były tylko, czy samo zdziczało?
Nie, samo nie zdziczało.
Dodane były.
Dodane były. Drożdże były dodane, bakterie były dodane.
No właśnie.
Beczka po winie.
Czerwony.
Daje swoje, bo to czuć, że piwo jest wytrawne, chociaż nie jest kwaśne.
Czerwonym. Nie jest jeszcze aż tak kwaśne. Myślę, że jesteście drugimi, że tak powiem, użytkownikami zewnętrznymi, które mają okazję próbować tego piwa. I myślimy, że we wrześniu na warszawskim festiwalu piwa weźmiemy beczki.
No to spoko. Znaczy ono jest trochę tak na końcu może kwaśne.
Nie ma go dużo, więc też chcemy, żeby jak najwięcej osób spróbowało.
No.
Stąd na pewno pójdzie na festiwale. I jeszcze pewnie zdążę troszeczkę spać. A co wy tam macie?
Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
Rysa. Mamy rysy w puszkach. <coughs> Z browaru Jana.
Ja cię.
Już zapuszkowali, słuchajcie, nie ma tego wieczka jeszcze, ale już są. Zobaczcie, Zajcew, Barrel Aged w beczkach po.
Jacku Danielsie.
Po Jacku Danielsie. I co?
No, czuć moc. Myśleliście, żeby to zmieszać kiedyś z kolą?
Piona może.
Nie.
Można pić piwo z Jacka Danielsa z kolą, z puszki.
Zajcew z puszki.
I Zajcew i Puszkin. No. Dobranoc.
Dobranoc.
Pani jesteśmy przy oczku wodnym Browarze Jana, jest ze mną Tomek, jeden z współtwórców piw generalnie. Ja mam Kumara,
Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci, przypierdol mu gazetą, on wyżej nie poleci.
czyli double, tak, podwójną IP.
Podwójną IPA.
Dowiedziałem się, że Hindus na niej jest z uwagi na to, że to jest Indus PA.
India Pale Ale.
Tak, a Tomek ma Lady M.
Lady M, czyli miętową IPA.
No jak ci smakuje?
Bardzo dobra, czuć tą miętą. Generalnie samo to piwo zostało stworzone, receptura przez moją szefową.
Musi smakować.
Sama etykieta jest zrobiona, że tak powiem, na wzór mojej szefowej, więc nie mogło być inaczej niż po prostu piwo mi smakuje.
Nie ma wyboru.
Nie ma wyboru. <laughs>
Czy boisz się moich zarazków i dasz mi spróbować? Albo daj z flaszki może, o.
Proszę bardzo.
No jest mięta faktycznie.
Czuć miętę.
Taka, no prawdziwa, no.
Tak. Generalnie bardzo łagodzi tą goryczkę.
No, trochę jak Colgate. Nie, oczywiście żartuję. Fajne, bo ja generalnie piłem z miętowych, no to Wojtka na przykład z Wrężela.
Mhm.
Generalnie takie piwa są specyficzne. Nie każdy je lubi, bo właśnie podjeżdżają, niektórym się tak kojarzyło, nie inaczej. Ale oto jest fajne. Można wypić.
Jeżeli ktoś nie lubi słodkiego, tylko jest za kwasem, jest za miętą, właśnie takimi innymi smakami niż większość ludzi lubi, na pewno mu to posmakuje.
To prawda. A odnośnie Kumara masz jakieś te swoje przemyślenia?
Jak dla mnie to już jest wysoka goryczka i daje w gardziel.
Hmm?
<laughs>
No tak dla mnie powiem wam, że generalnie jest piwo słodkie, czyli <coughs> goryczki ma oczywiście tak dużo, żeby nie było ulepkowate, ale czuć, że ciało ma. Zresztą ono ma
Tutaj jest 90 IBU,
20,5 BLG, o
20,5 BLG. 8,5%, także 9,5%.
9,5%. No, generalnie powiem wam, że naprawdę fajne piwo. Dla kogoś, kto jest chory na gardło i czeka tylko, aż go coś zetnie, no to dla mnie w sam raz.
Ale
Lato i morze i Piwerko na dworze.
Że właśnie jesteś.
A że właśnie jestem, to wziąłem, bo sobie myślę, co się będę rozdrabniał. Słuchajcie, jak widzicie, w browarze Jana i okolicach, czyli hotelu obok browaru Jana, jest dużo ładnych rzeczy. Tu mamy wodne oczko. Dzisiaj akurat wiadereczko jest na pokarm dla fok.
Tam jakieś wiadereczko pływa, nie wiem. Tak, dokładnie.
Ej, fuck off, fajnie czuję spokój, bo wiesz, że to lubię, dalej, dalej, rób to, ej.
Dzisiaj akurat foki mają wolne, przyjadą jutro, wiesz?
No dzisiaj przyjechały Mustangi, konie, samochody w sensie.
Tak.
Panie, a ile to pali? Spacerujemy po parkingu, a tam co? Prawdziwy zygzak McQueen, jak żywy.
W przyszłym tygodniu wpadają delfiny, generalnie.
No, czyli dzieje się tutaj.
Takie sprawy. Dzieje się, dzieje się, no. Jak będziesz chciał, to ci i hipopotama sprowadzimy.
No i zajebiście. No widzicie, atrakcji mnóstwo, można siedzieć w tym. Będziemy zaraz moczyć stopy, ale to czekamy, aż ryby przyjdą na żer. Tam chłopaczki dolewają wodę. Dzieje się, nie ma nudy. Zachęcamy, słuchajcie, bo generalnie tak byłem tutaj z żoną i doszliśmy do wniosku, że jest to miejsce naprawdę dobre na urlop dla całej rodziny, bo tak, chłop się napierdoli dobrego piwa, napije dobrego piwa, kobieta odpocznie od dzieciarów, bo weźmie ich te jakieś...
Pośpi. Wszystkie tutaj baseny, na baseny.
No, pójdą w melanż po prostu, tak? No, tu taka atrakcja, taka, tu lepiej, tu gorzej. No a przede wszystkim dzieci, no to pójdą w melanż, no.
No. No dzieci, wiesz, no dzieciom jak się będzie nudzić, to może wziąć je do nas do browaru, to pójdą rzucą do kadzi, pokręcą się trochę, ewentualnie na rozlew mogą popływać butelki, wiesz, no troszeczkę zarobią jeszcze.
Wrzucić do kadzi, pokręcą się trochę. No, dokładnie. Albo zaśrutować coś. No i pewnie.
Dokładnie, no. Worki są 25 kg, także trzeba przerzucać.
No, każdy człowiek udźwignie tyle, co waży.
Tak.
Każdy. Dobra, słuchajcie, zapraszamy was tutaj, jest naprawdę ładnie, jest co robić, naprawdę jest co robić. No i jest też dużo dobrego piwa. Zachęcamy do odwiedzin. Do zobaczenia.
Zapraszam.
Podjęliśmy, słuchajcie, próbę zagrania w butelkę. To będzie chwila prawdy.
Bez całowania, bo ktoś ma syfa.
To będzie chwila prawdy, słuchajcie, gramy na pytania, także 3, 2, 1, start.
Więcej niż jedno zwierzę to?
Owca?
Jeszcze raz.
Lama.
Zobacz.
Ja mam pytanie dla Karola. Czy matka wie, że jesteś gejem?
Od jakiegoś czasu się domyśla.
Tomek, czy matka wie, że ćpiesz?
Jeszcze nie wiem, ale zamierzam jej powiedzieć.
O.
A czy twoja matka wie, że ćpiesz?
Tak.
Zgodnie ze... O Jezu, pierwsze pytanie do mnie.
Ile Koper wziął za film?
Za dużo. Za dużo.
Okej.
Co tu się odjebało?
Pytanie.
Jak się zapatrujesz na anal? <laughs>
Czy naprawdę lubisz krafty, czy tylko udajesz ze względu na swoją pracę?
<laughs> Lubię.
I które z was chce?
Tomek.
Mi się wydaje, że bardziej jest na Sylwię.
Tomek. Dobra, odpowiemy razem.
Aha, dobra, super. No to powiedzcie mi teraz, który z browarów jeszcze będzie warzył u was kontraktowo?
Kilka browarów pyta o to, czy mamy wolne tanki. Lista jest kilku, że tak powiem, pozycyjna, bo to nie jest kilkanaście, przesadzilibyśmy. Na chwilę obecną mamy Darka, Piotra, Bazyliszka i Karuzelę. Kto jeszcze? Tego nie wiemy. Chcemy sami się rozwijać, dlatego też nowe tanki i puszkarka.
No właśnie, więc
Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, kto będzie następny. Być może poprzestaniemy na tym, co mamy i pewnie tak w sezonie będzie. A co będzie po sezonie? Zobaczymy.
lepsze nie
Zaraz zobaczymy, jak to zrobisz. No. Jak ty właściwie masz na imię, chłopaku? Co i dlaczego Jarosław? Powiedz, to jest twój idol? Zmienił twoje życie?
Nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Najgorsze.
Dlaczego Jarosław?
Nazywam się Karol. I tyle.
A dlaczego Jarosław?
Po papieżu. A Jarosław? O, Kopacz. Chciałem połączyć obie sceny polityczne tego kraju. Kopacz, nazwisko byłej premier, która wtedy była ówczesną premier, i Jarosław, czyli agent opozycyjny,
Który teraz jest rządzący.
który też jest rządzącym agentem, a Ewa Kopacz jest kopie coś tam.
Bardzo mnie satysfakcjonuje to.
Jak tutaj się przyjmowałem do pracy, twierdziłaś, że nauczysz się... Nie, przepraszam, ty się zarzekałaś, że się nauczysz jeździć wózkiem widłowym. Kiedy to kurwa nastąpi?
W lipcu powiedziałam, że lipiec 2017 rok to jest ten miesiąc, kiedy ja razem z naszą uroczą szefową Agnieszką siadamy na wózek widłowy i uczymy się nim jeździć.
W lipcu.
W jakim celu?
Postanowione, bo chcemy nabyć tę umiejętność.
Nie.
O. Dlaczego zaczęliście nagrywać z prosiaczkiem?
Tak naprawdę to Mike zaczął sam nagrywać, ja pozazdrościłem mu fejmu i
Tatą.
Fajmu.
mówię, nie no ja też.
Panek.
Jaki byś chciał, żeby twój browar uwarzył piwo? Nie dla ciebie, tylko ogólnie, jakie dzisiaj masz?
Do sprzedaży.
Ogólnie do sprzedaży, no, żeby troszeczkę poddenerwować moją kierowniczkę, powiem, że grodziskie.
Wiedziałam,
<laughs>
A jest opór w tym?
że on to powie. Tak, jest opór i nie ugotujemy Grodziskiego.
Jest opór.
Nigdy?
Już nigdy.
Dlaczego?
Grodziskie jest zajebistym piwem i zajebiście ciężko się je sprzedaje.
No to prawda. No ale stać was, to możecie zrobić mały tank, gdzieś tam rozepchać.
Żeśmy to raz spróbowali zrobić.
I co? I jest gdzieś jeszcze?
I już więcej nie ugotujemy.
Jest gdzieś jeszcze?
Ja mam pytanie do Sylwii bez kręcenia.
Weź pytaj. <laughs>
Jak odnajdujesz się w świecie męskim jako kobieta?
To jest wyższy level.
Czy spotkałaś się na przykład z taką dezaprobatą i
Jedź z nią na festyn, na Boże, na festyn, na festiwal i wszystko co się znudzisz. Ja już kurwa nie mogę. No latają wszyscy za nią, a pani Sylwia to, a Sylwia to, a dawno cię nie widziałem, a tu. Ja mówię, że jestem kierowcą, a jak nie chcesz, to nie musisz, ja ją będę woził.
Naprawdę?
<laughs> No.
Ja już 16 lat pracuję z samymi facetami praktycznie.
Czy wyhodowałaś już swojego penisa?
Także jakby... Kurde jeszcze!
She is suffering from the worst case of hemorrhoids I have ever seen!